Bez kogoś, kto ci da feedback korekcyjny dotyczący twojej pracy, ale nie na zasadzie jestem twoim coachem i będę się tutaj z tobą, mm, tylko jestem twoim przełożonym i mam pewne oczekiwania i chciałbym, żebyś te oczekiwania realizował, stawiam ci granice i później w, w procesie staje się dla ciebie, to nasza relacja staje się coraz bardziej i bardziej partnerska, czyli poprzez stawianie granic, tak jak pracujemy z zespołem i mówimy o tym, że stawiamy ramy, żeby ten zespół dostarczał, no to w taki sam sposób oczekuję tego od przełożonego, tego Scrum Mastera, że on będzie stawiał temu Scrum Masterowi ramy w taki sposób, żeby ten Scrum Master się rozwijał, poszerzał swój zakres kompetencji, ale jednocześnie poszerzał obszar wpływu i poszerzał obszar odpowiedzialności, e, którą niesie ze sobą, nie? I rzeczy, które potrafi zrobić, a nie doradzić, wesprzeć i tego typu historie.